Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki.
Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
Nosi wiosna dżinsową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a z nich każdy jest zielony.
Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas, każda trawka chce być.
Obudziły się wiosenne kwiaty, łąki, drzewa i motyle. Zapachniało wszystko wkoło, śpiewy ptaków śpiewy wszędzie.
Głośniej.
Ptaków śpiewy wszędzie.
Teraz.
Teraz walki trzeba zrobić, stoły pięknie przyozdobić, ale zaraz to z muzyką, kto nam dzisiaj tu zaśpiewa?
Teraz marszu.
Może wiatr szumi w drzewach?
Wiem.
Wiem, niechaj żabki zamukają, a ptaszyny zaśpiewają, a ja z wiosną zatańcuję, z motylami
Proszę Drogie dzieci, powiedzcie mi, co dzisiaj, jaki dzisiaj za szczególny dzień? Jaki dzisiaj, z czego jest pierwszy dzień? A powiedzcie mi, dlaczego się tutaj dzisiaj zebraliśmy? Żeby kogo pożegnać? I powitać? Dlatego ja w imieniu swoich dzieci, swoim i pani Basi, bardzo, ale to bardzo wam dziękujemy, że dzisiaj przyszliście do nas, do grupy starszaków i obejrzeliście przedstawienie o pożegnaniu zimy i przywitaniu wiosny. Mamy nadzieję, że to, co za oknem, to niedługo się zmieni, że przestanie padać śnieg i przyjdzie do nas piękna wiosna. Jeszcze raz wam bardzo, ale to bardzo dziękujemy, że do nas przyszliście.
A my podziękujemy brawami.
Kiedy wiosna przyjdzie do nas, roześmiana i zielona, razem z wiosną wszystkie dzieci zaśpiewają tak. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, re, re, re. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, re, re, re. Rośnie trawa, rosną listki, rosną szybko dzieci wszystkie. Przyfrunęły już bociany i klekocą tak. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, re, re, re. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, re, re, re.
Jeszcze raz bardzo, ale to bardzo wam dziękujemy.